Witam widzowie bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pada śnieg dalej, jest go miliard. Ja tu chodzę też po śniegu, mam już buty chyba uwalone. Ym, jest go dużo. Teraz na ekranie macie z różnych por roku taki fajny widok z mojego okna. Ale to, o tym trochę później. Na razie ja wyszłem z psem, tam mój brat jest jeszcze. Ym, I zaraz muszę jechać do szkoły, ale po szkole dokończę ten odcinek. Jak widzicie, po drodze była cała ośnieżona, teraz już są odśnieżone. Do szkoły jechałem dwa kilometry na godzinę, około dziesięć minut, bo nie mieszkam aż tak daleko od szkoły. Ale no, była tragedia, było bardzo, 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 bardzo ślisko, więc tego dnia już, już wam nic nie grałem, tylko że wracałem samochodem, a miałem na piechotę. Ale no, jutro rano jak wstanę, bo śnieg pada od wczoraj w nocy, czyli dla mnie, dla mnie to jest wczoraj, dla, dla was to jest e, dzisiaj, e, po, e, dlatego że to jest z tego samego dnia co, co te zdjęcia. E, I padał od nocy do aż yy, on ma padać, nie, jeszcze się, teraz jeszcze pada. Yy, ma przestać jutro, yy, czyli w czwartek, yy, o godzinie dwunastej rano około. Jest to największa zima od ostatnich lat i chyba, nie pamiętam za bardzo, ale chyba jedna z największych zim, y, jaką przeżyłem w swoim życiu. Y, wygląda to wszystko bardzo pięknie, ale jak wracałem tym autobusem do domu, to była to istna tragedia. Y, ulice są nie są aż tak dobrze podśnieżone, chodniki to jest jeszcze gorzej, tam chodniki są praktycznie w ogóle nie odśnieżone, ale to jest akurat wina y, miasta, a nie po prostu y, pogody. Pogody oczywiście też, ale wina miasta, że oni po prostu tego nie zrobili. Więc ja się z wami żegnam. To był dobry odcinek, dobra zima, ale no, dużym minusem są te drogi i że słabo się jeździ po nich.